Dawno, dawno temu, w odległym uniwersum. Multiwersum. Epizod czwarty. Wielka czystka. Gdy opadł kurz po bitwie o uniwersum, zwołano największych przywódców ze wszystkich wymiarów. Utworzona przez nich Organizacja Wymiarów Zjednoczonych miała na celu zapobiec kolejnym konfliktom na skalę całego uniwersum. Palpatine, główny przedstawiciel OWZ, powołując się na słowa skryby Mądrego, przedstawił całemu posiedzeniu tezę, w której to wszelkie konflikty z udziałem superprzestępców były wywołane pojawieniem się superbohaterów. Członkowie Rady OWZ jednogłośnie zadecydowali o zdelegalizowaniu superbohaterów, do których zarówno zaliczają się też użytkownicy mocy, jak i każdy, kto posiada jakiekolwiek nadprzyrodzone zdolności. Palpatine obiecał herosom, którzy przejdą na wczesną emeryturę, że zostaną zostawieni w spokoju. Jednak ile mogą być warte słowa kogoś takiego?
A więc, Anakinie, słyszałeś kiedyś historię Skryby Mądrego?
Nie.
Tak myślałem. Zapytany kiedyś, czy to dobrze, że istnieją superbohaterowie, odpowiedział: moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, czy herosi nas bronią przed złoczyńcami, powiedziałbym tak. Ale gdyby ktoś zapytał, czy to oni tworzą złoczyńców, również powiedziałbym, że tak. Chodzi o to, że kiedy superbohaterowie się ujawniają, nawet ci pozornie zwyczajni, bywa, że u kogoś znajduje się wtedy myśl, by rzucić im wyzwanie.
Myśl, która by tak rzec się w nich rozwija. Dlatego mam szczęście, by rzec, że wszyscy herosi w zjednoczonych wymiarach stanowią zagrożenie. A kiedy superbohaterowie stracą swą dotychczasową pracę, będą mogli oddać się pracy społecznej i będą choćby sadzić, znaczy marchew.
Broniliście nas i nadstawialiście za nas karku niezliczoną ilość razy. Dla wielu ludzi wasza działalność to bohaterstwo. Jednak innym bardziej pasuje słowo samowolka. Według statystyk 90% superprzestępców istnieje tylko dlatego, bo chcą was pokonać.
Tak, no okej.
OWZ ma dosyć patrzenia, jak giną i cierpią cywile, ponieważ ktoś chce was dopaść. W ostatnim czasie było tego zbyt wiele. Ultron i Sokowia. Około 1000 cywili straciło życie, bo Liga Mścicieli bawiła się w bohaterów. Nie wspomnę już, że cała ludność straciła dach nad głową. Thanos i Wakanda. Połowa istnień wyparowała, co zachwiało równowagą wszechświata. I ostatnia sytuacja. Wasza własna baza. Wszystko zniszczone w promieniu 5 kilometrów. Oraz śmierć mojego ulubionego i zarazem jedynego prawdziwego superbohatera. Jutro delegalizacja superbohaterów wejdzie w życie, więc radzę przejść na wczesną emeryturę.
Słucham, że co?
Przedstawiciele OWZ wyruszyli na ostateczne głosowanie w sprawie delegalizacji superbohaterów. Przy okazji chcieli też odesłać wszystkie transformery do domu.
Dlatego też trzeba zmusić ich, aby sami się poddali.
Co się stało?
OWZ ogłosiło, że od dziś wszyscy superbohaterowie są przestępcami.
Pozostali superbohaterowie będą bezwzględnie ścigani i zlikwidowani.
Przecież to się w pale nie mieści, no.
Oszukano nas. Ci, którym ufaliśmy. Ci tak zwani superbohaterowie. Im nigdy nie chodziło o nasze dobro. Sami sprowadzali na nas niebezpieczeństwo, by później pokazać się w roli zbawicieli.
Prawda jest taka, że chcieli przejąć władzę i nas zniewolić, ale spokojnie, bo to już ich koniec. Obiecuję wam, dorwiemy ich.
Pomożemy Palpatinowi. Wyślemy mu armię do polowania na superbohaterów. Ta intryga jednocześnie pomoże naszemu prawdziwemu władcy w zemście.
Przedstawiciele OWZ, w tym ja, zgodziliśmy się z ustawą Palpatina. Wiem, że nie będzie wam łatwo, ale tacy jak Kapitan Ameryka są teraz przestępcami.
Wyruszysz do świątyni z oddziałem szturmowym. Oni zajmą się superbohaterami, a ty przyniesiesz mi pączki. W nagrodę dostaniesz jednego z dżemem.
Ludzie z OWZ zmusili Autoboty do opuszczenia Ziemi, ale nawet to im nie wystarczyło. Chcieli nas wszystkich zniszczyć. Na szczęście wiedziałem, że coś tu śmierdzi i nie dałem się nabrać na tę iście szatańską intrygę. Wraz z Autobotami opuściliśmy statek w momencie uderzenia rakiety, tak by nasza kapsuła ratunkowa została pomylona z odłamkami statku. I choć moglibyśmy się wycofać, zostaliśmy, by wspomóc superbohaterów w tym, co ma nadejść.
Głupki się nabrały. Mam teraz pełną kontrolę nad wielką armią wymiarów zjednoczonych. Zlikwidujcie wszystkich superbohaterów i przynieście mi pączków 6.
Tak się stanie, mój lordzie.
Oddziały szturmowe Organizacji Wymiarów Zjednoczonych wyruszyły, mając tylko jeden cel – wytropić i zlikwidować wszystkich superbohaterów.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, aggravation, everybody allegation. In the soup, on the news, everybody dog food. Bang, bang, shot dead, everybody's gone mad. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us.
Na mnie też polują?
Mimo że jesteś antybohaterem, czyli w teorii nie zaliczasz się do kryteriów polowania na superbohaterów, jesteś na tyle lubiany, że widzowie z chęcią cię zobaczą.
Naprawdę świetne wytłumaczenie. Nie postarałeś się, Łukasz.
Beat me, hate me, you can never break me. Feel me, thrill me, you can never kill me. Me, sue me, everybody do me. Kick me, me, don't you black or white me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really Care about us. Tell me what has become of my life. I have a wife and two children who love me. I am the victim of police brutality. No.
Palpatine okłamał OWZ, gdyż nawet superbohaterowie, którzy sami się poddali, byli wsadzani do więzienia, gdzie zamiast obiecanej emerytury czekały na nich tortury.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Trepidation, speculation, everybody allegation. In the soup, on the news, everybody dog food. Black man, blackmail, throw the brother in jail. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't
To, co się dzieje na ziemi, dzieje się też wszędzie indziej.
Tell me what has become of my rights. Am I invisible 'cause you ignore me? Your proclamation promised me free liberty. No, I'm tired of being a victim of shame. They're throwing me in a class with a bad name. Can't believe this is the land.
W świątyni nie było już pączków.
Znajdź i dopadnij tego, kto je zabrał.
But if Roosevelt was living, he wouldn't let this be no. Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, speculation, everybody litigation. Beat me, bash me, you can never trash me. Hit me, kick me, you can never get me. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Some things in life they just don't wanna see. But if Martin Luther was living, he wouldn't let this be, no, no. Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, segregation, everybody allegation. In the soup, on the news, everybody dog food. Kick me, me, don't you run my right me. All I wanna say is that they don't really care about us. We're deep in the fire. All I wanna say is that they don't really care about us. I'm here to remind. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us.
Kiedy przybędzie tu Anakin, powiedzcie mu, że to jego przyjaciel. Obi-Wan Kenobi zjadł wszystkie pączki z dżemem.
Skinhead, deadhead, everybody gone bad. Situation, segregation, everybody allegation. In the soup, on the news, everybody dog food. Kick me, me, don't you run my right me. All I wanna say is that they don't really care about us. We're deep in the fire. All I wanna say is that they don't really care about us. I'm here to remind.
Jesteś aresztowany, Batmanie.
They don't really care about. All I wanna say is that they don't really care about. All I wanna say is that they don't really care about us.
Wciąż czekam na moje pączki. Zabijcie Jodę i mi je przynieście.
Tak się stanie, mój lordzie.
Pączków dziś nie będzie.
To nie ja! To Obi-Wan! On zjadł pączki! Zrobimy no!
Sekretarzu Ross, wysłałem droidy porządkowe. Przekażesz im wszystkich więźniów.
To lepiej odwołaj droidy. Słyszałem, jak traktujecie superbohaterów. Zostają tutaj.
Ponoć zjadłeś wszystkie pączki z dżemem.
To nieprawda.
Kłamiesz.
Dobra, przyznaję się. Zjadłem jednego z dżemem. Ale reszta została w świątyni. Komandor Cody je zabrał. Byłeś mi bratem, Anakin.
Obi-Wan zostawił Anakina na śmierć i udał się do siedziby OWZ.
Najwyższy wodzu, melduję gotowość do inwazji. Czas opuścić to miejsce.
Mijały miesiące, a polowania na superbohaterów trwały w najlepsze. Doszły nas słuchy, że wrogowie z bitwy o uniwersum ponownie zbierają siły. Zostało nas niewielu, by stawić czoła nadciągającej armii, więc musimy uwolnić więzionych bohaterów. Jednak na nic się to zda, jeśli polowania nie ustaną. Dlatego potrzebujemy kogoś, kto przekona sekretarza Rossa, by się wstawił za superbohaterami. Ale tylko jedna osoba mogłaby to zrobić.
Chwilę mnie nie ma, a wy postanowiliście pozbyć się superbohaterów.
To ty żyjesz? Byłem na twoim pogrzebie.
Jak widzisz, mam się dobrze.
To czego chcesz?
Abyś mnie posłuchał. Przestaniecie nas ścigać i likwidować, a my wrócimy i znów ocalimy ziemię.
Ty też?
Ziemia mocno oberwała, straciła sporo wielkich obrońców. A prawdziwa wojna dopiero nadciąga, dlatego mam wiadomość dla wszystkich superbohaterów. To koniec chowania się. Wyjdźcie z ukrycia i bądźcie gotowi.
Poprzednio superbohaterowie nas ośmieszyli, jednak teraz są osłabieni, więc przyszedł czas na zemstę.
Tak, naczelny wodzu.
Jesteśmy tu, żeby walczyć. A naszym wrogiem będzie każdy, kto nam wejdzie w drogę.
Potrzebujemy was. Pozwól im wejść.
Nie ma sprawy.
Masz pączki?
Tak.
A czy są z dżemem? Najlepiej z lukrem.
Były tylko z marmoladą i cukrem pudrem.
Ale jak to? Pewnie sam zjadłeś. Nie.